Jeżeli podczas odchudzania i zdrowego odżywiania denerwowało Cię, że musisz liczyć kalorie, no to z tą funkcją będzie to naprawdę proste. Zobaczcie.
Zrobimy najprostszy posiłek. Wchodzimy w naszą aplikację i klikamy aparat. Pyk. Musicie poczekać, aż sztuczna inteligencja rozpozna i przeszacuje wszystko. I już macie rozpoznane produkty z makro i kaloriami i wystarczy dodać do naszego dnia. I to wszystko. A na aplikację macie promkę do końca tygodnia. Miłego używania.
Ta opcja działa też z pojedynczymi czy z wieloma produktami. Robicie zdjęcie i też Wam rozpoznaje. Co ciekawe, kaloryczność makro jest brana z naszej bazy, to nie jest przez AI proponowane, tylko zweryfikowane makro i kalorie. Też możecie dodać swój własny produkt i tutaj jest opcja szacuj makro, czyli wpisujecie danie czy produkty po przecinku, czy w sztukach, czy w gramaturze, to wszystko już Wam ładnie rozpozna i zapisujecie albo na później, albo możecie też od razu dodać do posiłku.